Siema, tutaj Żako
I Kryszon. Ostatni weekend października, Poznań Game Arena 2014.
I specjalnie dla Was jesteśmy tutaj po to, żeby nakręcić zajebistą wideorelację. Peace yo!
Jak się podoba na PGA?
Jest w porządku, trochę za dużo ludzi, ale może być.
Dziękujemy. Elo, jak wam się podoba na PGA?
Ogólnie bardzo dobrze, trochę słabo z organizacją, ale cóż, jak przyjeżdża taki youtuber, no jest ciężko, sam chyba to stwierdzisz.
Dokładnie.
Jedno z gorszych PGA. No, Tak.
Dzięki. Czemu szukacie Waltera White'a?
No bo się zgubił, a to jest nasz chemik i mamy tylko 90% czystości.
Wszystko jasne, jak wam się podoba na PGA?
A bardzo fajnie jest w sumie. No przyszliśmy głównie po prostu się pokazać i tyle. Ale bardzo nam się podoba, bo w sumie za dużo jest ruchu, ale no to norma jest jednak.
Dobra, podobno JJ wrócił.
Wrócił, przy okazji zawitał do moich spodni. <laughs> Otóż to jest. Nie, ogólnie to jest stary wytwór poprzedniego roku, Pyrkon. Co tu więcej powiedzieć? Żyje. Żyje, jest na kartce na patyku. Patyk w tyłku.
Jak się podoba na PGA?
Jest zajebiście, jest dużo takich ludzi, którzy ogarniają, co tu się dzieje, którzy lubią dobrą zabawę. Można dużo sobie pograć w zajebistych turniejach. Są fajne panie. O, tam. Kamera nie pokaże, ale dobra.
A co powiesz ludziom, którzy nie mogli przyjechać na PGA?
Ale mogę przekląć?
Możesz.
Dziękuję.
Dzięki.
To była nasza subiektywna relacja odnośnie PGA, natomiast co wy sądzicie? Byliście, przyjechaliście, zobaczyliście może jakiś fajny cosplay, może udało wam się dorwać kogoś z Blizzard, z Riota, chociaż ich nie było, ale nieważne. Zostawcie komentarz, polajkujcie, nie lajkujcie, nie to.
Kręcimy to po raz trzeci, czwarty czy piąty, nieistotne. Siema, tutaj Żako.
I Kruszon. W ten week... Kurwa.
Mam piosenkę. Media, media, media.
We got big booty, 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 big booty, booty, booty. Peace, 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 peace.
Peace.